Kiedy wsłuchujemy się w to słowo, które Pan Bóg do nas dzisiaj kieruje, dzisiejszego pięknego poranka, aż samo ciśnie się na usta, że Pan Bóg jest wielki, Pan Bóg jest niesamowity i nieskończenie nas kocha. No bo co innego moglibyśmy powiedzieć, kiedy wczoraj słyszeliśmy pełne mroku pierwsze czytanie, które, w którym Pan Bóg wyrzucał ludowi, że od Niego odchodzi, że nie jest mu wierny, że, tyle, że Pan Bóg tyle dla nich czyni, a oni i tak odchodzą. A dzisiaj? Dzisiaj słyszymy, że nie żywi On gniewu na zawsze, bo upodobał sobie miłosierdzie. Pan Bóg nigdy nie zamknie przed Tobą, przede mną swojego serca. Pan Bóg właśnie jest to szczególnie pokazane na obrazie Jezusa Miłosiernego, obrazie, który On sam podyktował do namalowania, kiedy lewą rękę kieruje do swojej szaty na wysokości piersi, odchyla ją i pokazuje nam przebite serce. I nie mówi to przez ciebie ono było przebite, ale dla ciebie ono było przebite. Z miłości do ciebie. I Chrystus zaprasza, aby nieustannie wtulać się w to pełne miłości i miłosierdzia serce, aby zanurzać się w Jego miłość. W psalmie śpiewaliśmy, że Pan okazał się łaskawy dla ziemi, odmienił los Jakuba, los, który był trudny, pełen grzechu, ale przyszedł Pan Bóg i go odmienił. Kiedy parę tygodni temu po święceniach razem z moimi kolegami z roku lecieliśmy do Rzymu, miałem okazję siedzieć w samolocie obok pewnej kobiety, która, co mnie bardzo ucieszyło, bardzo chciała podczas lotu ze mną rozmawiać. Pierwszy raz leciałem samolotem, nie wiedziałem w ogóle, jak się tam ogarnąć, ale miałem właśnie obok siebie pomocną dłoń. I nagle ta kobieta mówi: księże, mam do księdza pytanie. No proszę, ale tylko niech się ksiądz nie obrazi. Mówię, no proszę pytać. Jak ksiądz myśli, z tych wszystkich religii, które są na świecie, bo tyle mamy różnych religii, jeszcze różnych ich odłamów, to z nich wszystkich, który Pan Bóg, według której wiary Pan Bóg jest najbliżej człowieka? Ja mówię, no proszę pani, pewnie nie będę obiektywny w tym, co powiem, ale oczywiście w naszej, rzymskokatolickiej. A dlaczego, księże?
No jak dlaczego? No przecież w żadnej innej religii Pan Bóg nie oddaje życia za, za swoich wiernych. Co więcej, w żadnej innej religii Bóg nie staje się człowiekiem z takimi samymi ludzkimi ograniczeniami, cierpieniami, chorobami, jak każdy z innych ludzi. W żadnej innej religii Pan Bóg nie mieszka razem z ludźmi. I wreszcie w żadnej innej religii Pan Bóg się nie zostawia swoim, swoim wiernym, będąc rzeczywiście obecnym, tak jak u nas w sakramencie Eucharystii. I czy zastanawiam się na co dzień, rzeczywiście jak wielki jest Pan Bóg, jak wiele dobra dla mnie czyni i jak mogę to dobro nieść dalej. Bo tak jak słyszymy w dzisiejszej Ewangelii, tłum przychodzi do Jezusa, między innymi jego matka i bracia, a on mówi, że nie idzie się z nimi spotkać. On teraz wypełnia to, co, to, co zaczął i pokazuje na tłum, tak jakby teraz właśnie z ołtarza pokazywał na nas wszystkich, oni są mi bratem, siostrą i matką. I nie chodzi tutaj o to, że Pan Jezus jakoś umniejsza wartości swojej rodziny, czy, czy tym bardziej jakoś właśnie przestaje kochać swoją matkę, no bo przecież widzimy aż do samego końca, kiedy, kiedy ten testament z krzyża Jezus przekazuje, kiedy daje Maryję, troszczy się o to, żeby Jan zaopiekował się Maryją, więc ta miłość ciągle jest. Ale on podkreśla wartość tych, którzy za nim idą. Każdy z nas jest jego bratem, jego siostrą i matką. Matką. Matka, czyli ktoś, kto rodzi dziecko, tak najprościej mówiąc. I jeżeli każdy z nas jest matką Jezusa, co to oznacza? Że każdy z nas powinien go rodzić nieustannie w swoim życiu. To, co też nieustannie podkreślamy, że powinniśmy wnosić Jego radość, Jego miłość, Jego miłosierdzie w swoje życie. Szczególnym zadaniem ku temu właśnie obdarzeni są małżonkowie. I tutaj wracam do wczorajszego niedopowiedzenia, czyli teraz skupimy się na ostatnim sakramencie, który nam został, sakrament małżeństwa. I najpierw właśnie chciałbym podkreślić Pewną niedokładność, której bardzo nie lubię, a która jest tak powszechna. Jak z kimś już rozmawia-, z kimś już rozmawiałem na tej pielgrzymce na ten temat. Często właśnie mówi się, że ksiądz nam udzielił ślubu, że ksiądz dał ślub, ale tak jak mieliśmy pozostałe sakramenty, gdzie w większości kapłan jest szafarzem danego sakramentu, czy to chrztu, czy Eucharystii, czy pokuty, szafarzem, czyli kimś, kto pośredniczy w udzielaniu łaski przez Pana Jezusa. W sakramencie małżeństwa jest inaczej, moi drodzy. W małżeństwie to małżonkowie udzielają sobie tego sakramentu. Kapłan tylko im asystuje, błogosławi ich związek, ale udzielają sobie sakramentu, szafują łaską Pana Boga mąż dla żony i żona dla męża. Warto o tym pamiętać właśnie, że mają dawać sobie Boga. Miłość małżonków ma odzwierciedlać miłość, którą Pan Bóg ukochał każdego z nas. Zobaczcie, jakie to jest piękne, ale zarazem trudne zadanie. Tak wielka miłość, że wystawił się na trudy, wystawił się na cierpienia, oddał życie dla swojego ukochanego ludu. I małżonkowie też mają świadczyć. Świadczyć przed wszystkimi innymi, że niesamowicie się ko- kochają, tak jak Pan Bóg kocha każdego z nas. I zarażać tą miłością innych, dawać świadectwo. Ale, moi drodzy, jest to zadanie nie tylko dla małżonków, tylko dla każdego z nas, bo każdy z nas jest bratem, siostrą i matką Jezusa. Każdy z nas ma go rodzić w swoim życiu. I e, często, kiedy przystępujemy do spowiedzi, e, czy też kiedy na przykład zaczyna się Adwent, czy Wielki Post, kiedy mamy e, obrać jakieś postanowienie, pomyśleć, jakby zmieniać to swoje życie, to często myślimy o tym, czego się wyrzec, co sobie ograniczyć, ale rzadko zastanawiamy się nad tym, jak, w jaki sposób ogranicza się moja miłość, jak mogę ją poszerzyć, jak mogę nieść ją dalej. I może takie małe zadanie domowe z tego, z tej dzisiejszej homilii. Zastanów się, droga siostro, drogi bracie, jak możesz bardziej jeszcze nieść miłość w swoje życie, ale niech to będzie konkretne, może niewielkie, ale małe postanowienie, które będziesz wytrwale realizowała, realizował każdego dnia.
Jak mogę nieść miłość Boga w moje życie? Jak mogę być Jego matką, żeby rodzić Jezusa wobec tych, kogo spotykam, ale też rodzić Go w swoim życiu, żeby On w nim gościł, żeby wlewał w nie swoje światło. Pan Bóg jest wielki, niesamowity, nieskończenie nas kocha. Chciejmy także naszą miłość upodabniać do Jego nieskończonej miłości.